Ja tutaj ćwiczę, a koteczki nawet fajnie, zobaczcie, Rio blisko Kai, Majusia tu ich obserwuje. Także jakoś to się wszystko układa. Jestem dobrej myśli. Tak, kochanie, ty jesteś najważniejszą królową, tak jest. Ojej, jaka piękna aria. Jaka piękna aria. Ty nawet nie wiesz, skarbie, że ty tylko jeszcze dziś i jutro i pojutrze raniutko jedziesz do domku, bo ja wiem, że ty już nie możesz tu wytrzymać. Całe szczęście, bo by mi serce pękło po prostu. Wiem, jesteś słodka. Przyjdę do ciebie, będę z tobą siedzieć, bawić się.
Dzień dobry, kochanie.
No zobaczcie, kto zechce takie śliczne kociątko. One będą takie kochane, takie oddane, takie szczęśliwe w nowym domku. Jak tam ciotka? Ja w ogóle nie powiedziałam wam, że po południu, o ile potrafię poznać kupsko ciotki, kupa była w kuwecie. Także jest to po prostu niesamowity, niesamowicie dobry znak. Wszyscy dostaniecie, wszyscy. Najpierw cioteczka, tak, proszę cioteczko. Dostaniesz najpierw malutko, bo muszę ci uszka zakropić. Teraz dostanie nasza kochana. Chodź, słoneczko. No chodź, ja bym chciała, żeby ciebie troszkę było widać. Chodź tu, Lalunia. Chodź, no proszę. Głodne koteczki. Wcale nie jesteście głodne, bo żeście dostały po południu za dużo oczywiście. No. I wcale nie jesteście głodne. Dobra, ciotce muszę zrobić coś, czego ona nienawidzi. Po prostu nienawidzi tego. Muszę jej do tych uszu dać. A nie wiem, jaki wy macie dzień, bo ja mam dzisiaj dość kiepski dzień. Mnie po prostu dzisiaj boli głowa. A w sumie nie śledzę żadnych pogód ani nic takiego i nie wiem, czy, czy czasem nie zmienia się, czy jakichś śniegów nie będzie albo coś. Bo naprawdę mnie boli głowa po prostu. <clears throat> A ostatnio zdarza się to bardzo rzadko. Słoneczko, czy ty musisz cioteczką, kochanie, jak ty masz tutaj patrz jaką michę? No. Ciotuś, cioteczka. Ono, cioteczka. Ja wiem. Będzie cyrk, tak, będzie z tobą cyrk. Chodź, no chodź, w tą stronę, tak. Tak, tak, tak. I uszko. Niestety, nie, nie.
Wiem już, popatrz, jedno pięknie nam wyszło. Oj. Ciu. Ej. No. Już, już, już. Patrz, patrz, masz, masz, masz. No masz już. Nie, nie, ale nie, nie ruszę już kamień. No nie. Ech. No troszeczkę, no niech się tam zadziała, no rybciu. No ślicznie, ślicznie, popatrz. O, już troszkę weszło to. Oj, oj, oj. No już, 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 cię, już nie robię nic. Chodź, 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 chodź. Proszę, no masz. Boże, ja o tobie zapomniałam. A nie, nie zapomniałam, Boże, bo mówiłam cię na kastrację przecież. Och, naprawdę już jestem tak nieprzytomna, że co, że przecież umówiona ona jest za tydzień. Masz, masz. No masz, wszystko wzięła. No masz. Ślicznie. Pięknie. Jedzą kitunki moje. Juńko, bardzo bym chciała cię pogłaskać. W ogóle, ja w ogóle nawet, wiesz co, nie przyjrzałam się, jak ty chodzisz. Czy ty masz jakieś jeszcze po tym kopnięciu jakieś tutaj konsekwencje? No chodź, chodź. Chodź, jeszcze troszkę ci dam, chodź. Ciotka, chodź. Chodź, kloteczka, chodź. No masz. Widzisz, jeszcze troszkę dostałaś, nie bój się, już ci nie kropię. Już ci nie robię, słoneczko, jesteś taka kochana. Taka dobra kiciuńka. No już widzisz, a ciotka to uszka męczy. Ale zobacz, jak się lepiej czujesz. No. Taka dobra jesteś, kiciunia, taka kochana. Tak. <laughs> Gadają dzisiaj ze mną wszyscy. No jak tam, pojadłyście? Pojadłyście bączki? Kto się ze mną pobawi? Kto się troszeczkę pobawi z cioteczką? O, przyszła nasza mureczka. Jeszcze burę, jeszcze takie brązowe kitki. Ciekawa jestem, jak będą wyglądać, jak będą naprawdę czarno-białe. Ach, wezmę chyba telefon, zaraz porobię trochę zdjęć, bo takie brzydkie zdjęcia, że nikt ich nie zechce. No to raczej w dzień może, nie teraz. No, ruszajcie się, wączki. Nie wiem, czy was w ogóle widać stamtąd. Dobra, to ja chyba ten telefon jednak przeniosę, żeby było widać kotki, a nie mnie.
Żeby widać było koteczki, które się będą bawić ładnie. Tak? Tak ślicznie, brawo. No brawo, ona jest wesołym kotkiem. To jest kociak. To jest po prostu kociak malutki. Tylko żeby zaczęła do mnie przychodzić. Ale ona jest dobrym kotkiem na dokocenie, znaczy nie na dokocenie, tylko do wzięcia do domu, dlatego że ona się nie chowa. Ona wychodzi, ona wychodzi do jedzenia, nie ucieka na widok człowieka, tylko wita. A teraz akurat jak mówię, to się schowała, nie? To dopiero pech. To dopiero jest pech. No pokaż, jak ty lubisz. Tak, właśnie. No bo ciotka o tobie opowiada, zachwala twoje walory, a ty co? No troszeczkę się pokazuj. Chodź, Mureczka, chodź, ty jesteś reprezentantką tej rodziny. W tobie cała nadzieja, że ktoś się zakocha, bo proszę, jaki to jest fajny kociaczek. A jeszcze są chudziutkie, bardzo. Ciotka Klotka się obraziła na mnie, poszła tam na górę. Tak, Kloteczka? No, uciekła na górę. Po tym kropieniu uszu ona nie może tego przeżyć, że ja jej robię taką krzywdę. No chodź, kochanie, chodź. No chodź, chodź, kochanie, chodź. A słuchajcie, a co byście powiedziały na motylka? Wy nie znacie chyba w ogóle. Chodź, malutka, weźmiemy ciebie troszkę na rączki, bo ty jesteś naprawdę reprezentantka tej rodziny. I weźmiemy motylka i zobaczymy, co oni na to. Powiem ci, że ciotka tak okno zafajdała. Popatrz, kochanie, co to jest? O, nawet się ciotka zainteresowała. <laughs> Co to za motylek? No łap go. No ślicznie. Tak. I mamuśka wychodzi. Hancia, co ty masz za imię? Nie wiem, czy jest w całym internecie jest kotka, która się nazywa Hancia. Muszę właśnie napisać, wiesz, do pani doktor o, o to cięcie boczne znowu w twoim wykonaniu. Także zaraz jeszcze napiszę. Łoty, ty gryzoniu mały.
O, przyszedł. Przyszedł nasz chłopczyk. Synek, cynek. Synuś, chodź no tu do mnie troszeczkę. Ślicznie. Ślicznie się koteczki bawią, tak. On jest taki podobny do mamusi bardzo. Typowa mamusia, nawet piega ma na nosku. Tak tu genetyka zadziałała. Dobra, porobię wam troszkę zdjęć. Synek aż po prostu aż drżał przed chwilą, tak chciał do motylka. Wyszła. No ona, ja nie wiem, wy może lepiej widzicie, jak oglądacie live'a. Mogli, moglibyście zwrócić uwagę, czy ona ma jakiś problem z chodzeniem, bo jakoś tak nie wydaje się w tej chwili. Czasem mi się wydaje, że coś trochę lewa nóżka, ale to nie miałam okazji popatrzeć na nią, jak ona chodzi tak naprawdę. Wydaje się, że się wylizała i całe szczęście. Ładna ona się robi, wiecie? A jest taka chuda jak deska po prostu. A ten mały nie jest piękny? Popatrzcie. On jest taki puchaty. A teraz mamuśka wlazła. Mamuśka to jest trzeci kociak. Także jakby ktoś chciał mieć taką parkę identiko, to, to mamusia i synuś to są po prostu takie trochę bliźniaki. Z pysia na pewno. A ty tu jesteś, słoneczko? A nasza cioteczka się obraziła. Ona zawsze się obraża, bo ona jest taka dobra, kochana, a ja przychodzę i robię krzywdę. No ale ta krzywda jest naprawdę dla niej pożyteczna. Cieszę się bardzo, że ona już opanowała kuwetę. Ale to ona umiała kuwetę od początku, tylko ona sygnalizowała, że ją po prostu boli. To jest bardzo dobry znak. Tak? Bliźniaki wy dwa? Wy dwa bliźniaki wy. A. Ślicznotki takie. Takie ślicznotki. <laughs> Dobra, to załatwmy trochę interesów. O, drzewo kocie. Matka z ciotką. <laughs> Ciotka się troszeczkę odbraziła. Bidulka kochana. No, a nasza dziewczyneczka się bawi. Chłopczyk został przeze mnie zmolestowany i gdzieś, gdzieś uciekł, ale jest taki puchaty, taki fajny już.
<laughs> Dobrze, zrobimy tak, kochani. Ja was tu jeszcze zostawię z tą zabawką wyłączoną i zostawię... Mm, albo, albo dam wam jeszcze drugie włączone. I zostawię jeszcze na chwilkę światełko, okno otwarte, pójdę do tamtych. Tam nie będę długo, bo one mają siebie, mamusie. I potem was pozamykam. Czy oczywiście jakbym zapomniała, to bardzo proszę mi przypomnieć. No, cioteczka, jesteś śliczna. Ty będziesz wspaniałą przyjaciółką dla kogoś, ja to czuję. Jesteś tak towarzyska, tak miła kiciunia. Bardzo kochana. O, patrzcie, ciotka Klotka. <laughs> Cioteczka, kci, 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 kci. Tak, pokaż się ślicznie, no. Dobra. Jeszcze ja nie mogę stąd wyjść, bo tu jest tyle fajnych kotków. Nie mogę wyjść, tu cioteczka po prostu. Dostała szwungu teraz. Cioteczka mi wybaczyła. I jest taka kochana, <laughs> ona jest niesamowita. Ona tak kocha mizianki, tak kocha głaskanie. I proszę, zakochujcie się, bo ja po to pokazuję tą kiciunię. Co ona wyprawia, jak ona się przymila, jak ona lubi to. Ona jest taka drobniutka <laughs> i tak lubi człowieka. Kochana kiciunia, kochana, tak. Kochana moja kiciulka, kochana. Kochana moja kiciuleczka. No śliczna. Jeszcze masz nosek troszkę brudny. Umyłybyśmy, ale pewnie będziesz histeryzować, nie? Bo będziesz myślała, że to coś z uszkami. Tak? Jak ty się chyba dobrze czujesz, już nie muszę ci dawać przeciwbólowych leków, nie? Już chyba nie muszę ci dawać. Wydaje mi się, że się czujesz wyśmienicie, tak? <laughs> Jak ona jest gadułka. To jest naprawdę kochana kicia, bardzo. <laughs> Śmieszna taka, taka iskierka. Takiej iskierki to chyba nie mieliśmy jeszcze. Tak? Ojej, taka moja iskiereczka śliczna. Tak? Dobra, wy się pobawcie. Ja wam zostawię wszystko. I idę do kotków, dobra? Potem do was przyjdę. No, puścisz mnie, cioteczko? Puść.
Nie możesz, kochanie, wychodzić, wiesz, niestety, popatrz, o, dzieciaczki są, nie możesz ty wychodzić, lecą, pędzą, biegną, tak, wszyscy głodni, wszyscy czekają na mnie, o mój Boże, wszyscy na mnie czekają, Boziu, Boziu, ja nie mam jak tu nogi postawić, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Tak, damy tu, bo on tu straszy. Cześć, malutko, a ty co? Ty się jedzonka domagasz? Tak? Ty się domagasz jedzonka, ty maluchu? Ojejku, ojejku. Moje maleństwo, śliczne, moje kochane kiciurki. Mm, cześć, maleńkie, mm, moje słoneczko. Czekajcie, a gdzie tu jeszcze są jakieś koteczki, żebym ja kogoś nie zdeptała? No, kto jest takim pięknym małym kotkiem? No, kto jest takim pięknotką? Wszystko u was dobrze, ptaszyny? Tak, już dajemy mamusi jedzonko. Mamuśka czeka. Oj, mamuśka chyba nie czeka, co mamunia? Widzę, że... Widzę, że zjadłaś sporo. Dzień dobry. Kto tu wychodzi poza mamuńkę? Kto tu wychodzi? Kto ma takie ucho jakieś mokre? Kto ma takie uszko mokre? Kto? Taki piękność? Taka moja piękność śliczna? <laughs> O, jakie wy jesteście skarbeczki śliczne. Jakie wy jesteście śliczne. Tylko niech was ciotki widzą, a nie tylko ja. Chodźcie tutaj na matę wszystkie. Będziemy się bawić zabaweczkami, no? Kto się będzie z cioteczką bawił? Klonik? Klonik piękny? Klonik i jesionik. Jesionik. <laughs> Słoneczka takie kochane, takie piękne. Co to tak siedzi taki poważny kot? Tak przemyśluje to wszystko? Kto się będzie ze mną bawił? No tu masz mysieczkę, tak? Ojejku. Wy jesteście szkraby, wy musicie do tamtego pokoju już iść. A żebyście poszły, to muszą znaleźć dom puzelki. No, puzelki muszą znaleźć domek, tak. Kochane moje. <laughs> Widzieliście tą akcję? A ty gdzie idziesz, słoneczko? Zobacz, ja ci pokażę, jaki tutaj tron można mieć, popatrz. Widzisz, jaki tron? Zejdziesz stąd? No, dasz radę? <laughs> No jak to będzie? Jak to będzie? O, hop, ślicznie, ślicznie. Kto tutaj teraz wchodzi? No. <laughs> Bawią się. Jak teraz przeżywamy, że wszedł na taki duży, na taki duży podeścik, a potem to po prostu będą śmigać. Pieski szczekają. Też się nauczycie troszkę tych piesków, nie? Moje kochane. O, jak się pięknie bawią, Boże. Jak się pięknie bawią. Takie pięknoty, że naprawdę rzadko jakie. Rzadko się zdarzają takie, o, parami można brać takie, patrzcie. Parami można rezerwować już, tak. Powiem wam, że tak ciężko jest o domy, że jestem taka szczęśliwa z powodu Arii. Więc może pani, która chciała Arię, a mieszka w Katowicach, może jakiegoś innego kotka wypatrzy. Tylko cały czas te kotki parami i parami, więc ciężko, jak jest jeden, to <laughs> trzeba, słuchajcie, brać. No bo one są malutkie, nie mówię o tych, ale na przykład o puzelkach, bo te to wiadomo, że są malutkie, za malutkie. Tak? Dobrze, to wy sobie tutaj popisujcie się, bączki. Mam nadzieję, że was widać. Że was tu widać. O, do miseczki. A ja biorę się za kuwetę, bo mama zje. Ja potem stąd nie wyjdę. Tutaj już chyba trochę jest takich małych siuśków w kuwecie i takich małych może nawet kupek, chociaż to już ciężko zauważyć w tym żwirku. Dobra. To muszę wystawić. Ty, słoneczko, nie możesz tak wychodzić, kochanie, wiesz, bo tutaj jest strażnik. Strażnik pokojów, czyli Rio. Mam nadzieję, że on się w końcu kiedyś tego oduczy.
Jemu po prostu było bardzo dobrze w kocim pokoju. Tak, kto tam chodzi sobie? Kluska? Cio, kochanie, ty masz dosyć już tego siedzenia, jeszcze przed tobą tyle, że oho, ho. Jeszcze masz dosyć. Dobra, żegnamy się z kociaczkami. Takim pięknym tutaj dzióbeczkiem, pięknym dzióbeczkiem. O, jakim pięknym, tak. Muszę jeszcze tak go pokazać. No pokaż ten dzióbeczek. Jaki on jest piękny. Tak. Tutaj rozruba, tam rozruba, tam rozruba. Wszystko prawidłowo. Tak? A ty wiesz o tym, że tutaj się wchodzi do tunelu? Zobacz. No, tak. Macie tunel swój osobisty. <laughs> Śliczne kotki. Śliczne kotki. Mamusia się zabrała za mycie. Dobranoc, słoneczka. I ostatnie kociąteczko zostało do zabawy. Jak jeszcze dotrwaliście, to pokażę wam, jaka to jest słodyczka śliczna, malutka. Jak ona się już chce bawić, jak ona jest słodka. Jak ja się cieszę niesamowicie, że ona już pojutrze będzie w swoim domku. Gdzieś tam przejdzie pewnie z dzień czy dwa, trzy, cztery, nie wiem. Strachu, a potem już będzie u siebie, będzie, nie będzie siedziała sama. Bo kto to widział takie kociątko skazywać cały dzień, całą noc na samotność? Przecież to jest maleństwo, jak ona pięknie, słuchajcie, się wyczyściła, jaka jest bialutka, jaka jest śliczna, jaka ona jest yy, puchata się zrobiła. Wszystko po prostu było cudownie. Cudownie. Dobrze, że kiciunka ma uszka czyste. Żadnych świerzbów. Jest już po pierwszej dawce odrobaczenia, więc wszystko będzie dobrze. Tak, kochanie. Tak, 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 moja malutka ślicznotko. Ślicznotko. Kikotko. Właśnie jeszcze jutro muszę książeczkę załatwić, ludzie. No, książeczkę muszę załatwić. Ty, kochanie, ty moja, ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Mm? <laughs> Piękna moja, piękna. Taka śliczna kiciuńka. A, tu się bawimy na klatce. No tak ją trafiło, że siedzi sama. No dobra, już przestaję narzekać, bo ja cały czas tylko marudzę i marudzę. No bo po prostu mi żal jej, no i tyle. <laughs> No, a Wam dziękuję za oglądanie. Nie wiem, czy jeszcze czegoś nie nakręcę, bo wiecie, u mnie teraz wszędzie się dzieje. A szczególnie jak się położę do łóżka, to się dopiero dzieje. Ale fajnie, że Majka z Rio się dogadują tak pięknie, że nie ma żadnej rywalizacji. Majka się nie wkurza na niego. A dzisiaj, słuchajcie, Kaja tak szalała znowu po południu, że oni dwoje się tylko na nią patrzyli w zdumieniu. <laughs> Ale nie nagrałam tego niestety. Pięknotko, tak. Nareszcie się coś dzieje, nie? Dobra, koniec. Ja się jeszcze z nią pobawię, ale z wami się już żegnam. Pa, pa, pa. Jak to nie nagrać jeszcze takich scenek? No jak? Jak ona się tak tutaj pieści, wystawia, próbuje się mną bawić. Jaka jest kochana niuńka, tak? Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Próbuje mnie tu zatrzepiać. Tak, tam, ojejku, ojejku, jak próbuje dupeczka mała. Mała dupeczka śliczna. Taka kochana. No jesteś urocza. Ostatni dzień jutro, laleczko. Ostatni. Potem będą cię kochać, całować. Już zobaczysz. I spotkasz braciszka. Tak. <laughs>